Cześć, witajcie <clears throat> w kolejnym odcinku Przygód z Minecraft. E, niestety dzisiaj e, gość specjalny nie mógł zagościć w naszym odcinku, dlatego jestem sam. <clears throat> E, zrobił, z, ma, jest duża zmiana w moim domku, a więc tak, na dole znalazłem wielki kanion, zaraz wam pokażę, w ogóle tam pójdziemy kopać. A tutaj jest tak. A mam włączone potwory czy nie? Sprawdzę. Oj, coś, coś mi... O, jest. Mam włączone. Okej, e, no to tak, sprawdzę. Tutaj się dużo nawet bym powiedział zmieniło. Teraz nasz dom wygląda tak. Oj, oj. Dobra, ja wolę się nie bić na razie. E, dobrze. To jak? Może pójdę na dół, chociaż... Chociaż nie, najpierw sobie coś zjem, żeby mi się odnawiało życie. Tak. E, to tutaj jest e, pięterko. Łóżka tutaj są. Właśnie nie wiem, jest noc czy nie? Jest. E, no to robi się noc, to ja sobie tutaj troszkę porobię. Poleżę. I z drugiej strony jest to samo dokładnie. A więc tak, ten kanion jest na serio super. Musicie to zobaczyć. A w ogóle piszcie w komentarzach, bo tak jakoś strasznie mało potworów. Tak, schodzimy sobie, tutaj się trochę schodzi. Super, idziemy, idziemy, idziemy. A tam sobie szukałem różnych rzeczy, bo mi coś tam pluskało. O, i tutaj. Eee, no więc tak sobie zobaczyłem i nagle się patrzę, a tutaj jest tyle rzeczy. A więc tak, tutaj jest... A mniej więcej tak. Eee, taki wielki kanion. Lapis lazuli, różne rzeczy. Tam jest złoto. Diamenty nie wiem gdzie są. Może gdzieś, na pewno gdzieś są. Może zaczniemy... Aha, bo tego nie mogę tym wykopać. A ja tego nie mam żelaznego. To może najpierw sobie pokopię troszkę tego. Ym, żelaza, chociaż mam na dole. Aha, no chyba, że mi starczy. A, no i tak sobie wykopę. Tak. Piszcie mi, dlaczego mam tak mało potworów. Oj, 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 chyba już jednak mam trochę. Spadaj.
Ty. Z dołu mnie biorą czasami. To, a, tutaj jest... A, to nic. Ja sobie przejdę tutaj i tutaj mam trochę tego. Tylko teraz sprawdzę, czy... A, no tak. Oświetlę sobie troszkę. I pójdę... E, to znaczy zrobię... Tutaj sobie sprawdzę, czy nie jest... Oj, właśnie, tak się tego się bałem. Yy, no to to zrobię tak. Tak, to muszę jakoś sprytnie rozegrać, ale to powinienem zrobić tak. Tutaj kopać. I teraz tak, wyłazimy. Yy, zrobię tutaj sobie. I jakoś to trzeba by... Oj, tutaj dać. I jest, mam. O, oj, tam jest złoto, to sobie po nie po to pójdę. Tam jest złoto? Jest. A jakby coś, to to jest y, Optifine mod. Aha, no tak, ten też. E, dobra. No to co, to ja sobie wrócę. Tak. Spo, pozbierałem sobie też różne, różne inne rzeczy, typu... Yy, to znaczy, no, takie liście i tam zrobiłem sobie szczypce. Dużo takich rozmaitych, dziwnych rzeczy. Znaczy, no nie dziwnych, ale takich nietypowych. Właśnie sobie fajnie zrobiłem to pięterko, mi się podoba bardzo. W ogóle jak mam frapsa, to mi się zacina troszkę Minecraft. Mam strasznie takie jakby, jak świat mi się trudno... Oj, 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 dobra. Yy, tutaj mam coś takiego, bo mi creeper ostatnio w las wyleciał po drabince. Dobra, ile mam tutaj? Dwa. No i jeszcze tutaj dwa sobie wrzucę. I przydałby mi się węgiel, ale węgiel cały przerobiłem na... Na te. Na deski. O, wełnę mogę zrobić jedną. To nawet nie ma co, bo ja sobie lepiej wolałbym sobie zrobić łuk. To zrobię sobie łuk. Ciach, ciach, ciach. I tutaj. A, i zapomniałem, jak się robiło tego. Ten cały... No, jak to tam? A, nie pamiętam już. Te, strzały. Strzały, tak. Kurczę, trochę nudno tutaj jest bez gościa specjalnego, chociaż on za dużo nie mówił, ale... Ale tak nudnawo, mi się wydaje. Tak.
I już mam żelazne. Okej, tutaj mi się robi. I jeszcze trochę tam porąbę drzewka. No to skaczę. Ui. Oj, oj, oj. Uff, ale bym się zabił. Tutaj sobie troszkę pokopę tym, tym, tym wszystkim. Wiem, że jest zasada nie kopać pod siebie, ale takie tam. Dla takich... A nie! O, pomyliłem sobie S V. Eee, dobra. Łuk mi na razie nie będzie potrzebny. Raczej. No mam nadzieję. Eee, tam stamtąd wyłażą jakieś te, ale to nic. Ja sobie tutaj pójdę. Eee, gdzie jest lapis? Lapis jest tam. A to i tak muszę iść tutaj do góry. Dobra, już nic nie mam, tak? Żadnych klocków. Mogłem wziąć jeszcze ze skrzyni. A, to zawsze mogę zrobić tak. Akurat mam węgiel. Przy okazji. Okej, już nie mam. A nie mam, bo jak będę, będę tak robił, że jakby będę kopał kilofem kamiennym, ale minerały będę wydobywał żelaznym, no bo żelaznym się da, a nie chcę go tak marnować. A w ogóle jakieś mam dzisiaj straszne lagi dziwne z tym Minecraftem. Jak mam frapsa. Okej. No to co? Oj, coś tam jest? Nie. A tego redstone'a to nie wiem, czy pozbieram sobie tak dużo, bo mi tak jakoś redstone zbytnie... Oj, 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 oj. Ale tutaj właśnie widać takie troszkę mostki, jakie tam zrobiłem. Takie tam różne rzeczy. Tak, yy, i co ja jeszcze mogę wam oj, powiedzieć? O, mogę zrobić wiaderko przy okazji, ale czy, oczywiście nie pomyślałem o tym. A to jakoś sobie poradzę bez wiaderka. W końcu. W końcu przecież. A nie, no nie da się, ale... A jakoś tam coś wymyślę. Strasznie dziwne mam lagi. Znaczy takie jakby wyjątkowe, bym powiedział. Nie, nie, nie. Uff, ale bym, bym przeleciał. No właśnie, mam takie lagi, że nawet nie mogę sprintować. O, szkielet. Zombiak. Słyszę zombiaka. Słyszeliście? No bo ja tak. O, o, z tyłu go słyszę.
Kurka, wkurza mnie to. O, i grzybki tam rosną. A zaraz, a może tutaj on jest. Nie. A to nic. Dobra. No to tak, złoto sobie wykopę, ale złoto będę... Nie, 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 nie. Nie, co ja zrobiłem? Nie, i co ja teraz zrobię? No, nie mam co zrobić właśnie. Oj, oj, oj. Mam problem. Ale nie zdążę tego tak szybko zrobić chyba. Dawid, nie! Zginąłem, a miałem tak dużo rzeczy, nie. No chociaż się tutaj pojawiłem. Dobra, muszę wyłączyć kreatywa, bo jeszcze myślałem, że jak zdążę to przełączyć, ale coś mi nie wyszło. Oj. To wywalę sobie. To nie ma, nie ma co tego trzymać. Może tam chociaż coś tam zostało trochę różnych rzeczy, ale coś, coś mi się nie wydaje. Dobrze, że mam chociaż trochę rzeczy w skrzyni. Mam nadzieję oczywiście. Eee, dobra, wezmę sobie trochę ziemi, żeby już się uzbroić w to takie ten i wezmę sobie miecz drewniany. No i tam muszę wracać. Ale po prostu nie fart. Ja cię, no szedłem, tak biegłem za złotem i lapis straciłem. A tam jest dużo tego, no ale zawsze w końcu stracenie dużej ilości rzeczy. O, ogórek. Padaj. On się fajczy? Yy. Okej, bo ja się... O, tam jest ten zombie. O nie, ten będzie do mnie jeszcze nawalał. O nie. Wszystko się spaliło, czy to tak wygląda tylko? O nie. Nie. O, mam złoto. I ten. No świetnie, i cała reszta się spaliła.
Jak ktoś tam mówi, uszła z dymem, dosłownie. Aj, aj, aj. Nawet nie mam jak zrobić tego. Kilofa. Czym ja będę kopał? Patykiem? Nie no, tutaj to ja przejdę, ale już dalej to... To badylem będę kopał. Albo czym innym. No dobrze, mam trochę żelaza w domku. No taki epicki fail. No nie. Znaczy, no nawet nie był taki epicki. To było zwykłe potknięcie się tylko. Właśnie po co ja tu idę? A, po żelazo, którego nie mogę zebrać. Świetnie. No to nic, coś wymyślę. Może. Gdzieś tam wpływ. Tam coś jest, czy tylko takie to? Dobra, no i zombie wracać. Oj, oj, oj. No świetnie, jak ja tędy przejdę. Tutaj nawet przejdę, ale potem to już będzie mi troszkę trudniej. Oj, nie wiem kiedy będę, ile będę, ile już nagrywam. No to wiecie co, będę już powoli kończył, tylko skoczę do domku jak najszybciej. Czy tak skrót myślowy, to skoczę, bo fajnie było, jakbym mógł skoczyć. Eee, nie, jeszcze raz się spaliłem, co to? No to już jestem akurat w domku. No to super. Eee, a więc tak, może tak stanę jeszcze tutaj, żeby było ładnie. Komentujcie, subskrybujcie i widzimy się w następnym odcinku. Cześć.